Siemanko, ja jestem Technokrata i witam Was w recenzji czegoś takiego. Wiecie, co to jest? Coś, na co ja czekałem długie lata. Naprawdę długie lata czekałem na słuchawki T W S bezopóźnieniowe, działające absolutnie bez opóźnienia, czy to w montażu, czy też w grach, bo to jest mój jakby główny cel, bo jestem fanem słuchawek T W S od zawsze, ogromnym. I takiego produktu mi brakowało. To jest taka, taka nisza w rynku, której absolutnie nie było, bo T W S-y to były tylko i wyłącznie do jakiegoś czasu słuchawki na Bluetooth. Na czym niestety nie można się było cze-, bardzo często montować filmu, ponieważ dźwięk w przeciwieństwie do wszystkiego innego ma no, bardzo dużą ilość danych ze sobą niesie. E, I sprawić, żeby dźwięk, który jest bez kompresji, bardzo dużo, em, waży, że tak powiem, docierał do słuchawek bez opóźnienia, no było trudne. No i w końcu mamy. Mamy Logitech G-Fits. E, I co nieco o nich opowiem, bo czekałem długo, a czy jestem w pełni zadowolony? No to cóż, przekonamy się w dzisiejszej recenzji. I zaczniemy sobie standardowo od jakości wykonania. Jest oczywiście plastik, ciężko, żeby to był jakiś metal i bardzo dobrze, że go nie ma, bo by było ciężko. Bardzo dobrej jakości, twardy, dobrze spasowany. Co prawda to etui jest na takiej pojedynczej nóżce, ale ona nawet na chwilę obecną po niemalże chyba trzech tygodniach korzystania w ogóle się nie buja. Same słuchawki to bardzo ciekawy design. I to zaliczyłbym na minus. Oczywiście chodzi mi o ten podłużny pałąk, bo jeżeli chodzi o samą słuchawkę i tą gumkę, no też jest inna niż wszystkie, bardzo dziwna, ale dzięki temu przełomowa, bo powiem Wam szczerze, to jak te słuchawki są wygodne, to mnie po prostu mega zaskoczyło. Bo chyba najlepszym tutaj, że tak powiem, dowodem na to, jak wygodne są to, że nie te-, testując ich od trzech tygodni, e, po prostu na nie się przerzuciłem. To są moje główne słuchawki, sobie w nich siedzę teraz przed kompem, zamiast na G siedem trzy trzy, no do których pewnie prędzej czy później wrócę. E, tutaj też mam G trzy trzy pięć, e, z których korzystam w pracy. To na chwilę obecną te słuchawki, czyli G-Fitsy, to są moje główne słuchawki, w których siedzę sobie przed kompem. No, powiem Wam szczerze, nie podoba mi się ten pałąk tutaj, ponieważ wyglądam trochę jak, wiecie, ci słynni handlarze samochodów, którzy zawsze mają kontakt z bazą. Więc jeżeli chodzi o design, polemizowałbym, zwłaszcza, zwłaszcza, że ten design, przynajmniej w moim odczuciu, nie niesie ze sobą żadnych dodatkowych korzyści. Nie mamy tutaj aktywnego tłumienia głosu, więc to jest już poważny minus. E, no, mamy tutaj mikrofon, ale do niego jeszcze zaraz przejdziemy. Więc powiem Wam tak, jeżeli chodzi o wygodę, są turbo wygodne i czy to kształt tej, no, gumki, no bo jest to taka gumeczka nieklasyczna, czy też technologii, która za nią stoi, ponieważ te słuchawki, jak je odpalamy, i to jest nie dość, że mega dziwne, to takie troszeczkę rocket science dla mnie. Jak je pierwszy raz odpalamy, wkładamy je sobie do uszu i one zaczynają nam się nagrzewać, a ta gumka, bardziej silikon, formuje się pod wpływem ciepła do kształtu naszego ucha. I największe, najbardziej audiofilskie odsłuchy dla muzyków są właśnie w ten sposób robione. Bardziej złożony jest to proces, bo jest brany odlew ucha i na jego podstawie jest zrobiona właśnie taka wkładka. Tutaj ta wkładka już na starcie ma bardzo zbliżony kształt do takiego właśnie profesjonalnego odsłuchu, tylko że ona już w domu ma nam się uformować kształt naszego kanału słuchowego. I chyba zdało to egzamin, ponieważ siedzą idealnie i przede wszystkim to są najwygodniejsze słuchawki T W S, jakie miałem. Ale czy najlepsze? No to się przekonamy. Jeżeli chodzi o dźwięk, to jest bardzo dobrze, ale ja nie jestem też jakimś audiofilem. Tutaj Wam nie powiem jak góra, jak dół. Nie ma tutaj właśnie wyraźnie podkreślonej jednej, że tak powiem, sceny. Jest bardzo szeroka ona. Nie ma jakiegoś rypnięcia basem, też go nie brakuje, więc dla mnie jest idealnie. Ja nie jestem audiofilem, ja jakby nie rozpatruję dźwięku pod kątem tam słychać środek, a tutaj słychać górę, a tutaj nie słychać dołu, niestety. Ja mam tak. Słychać? Słychać nieźle. I powiem Wam szczerze, że tak w pierwszym odczuciu to nie odstępu-, odstępują jakością dźwięku od natywnych G siedemset trzydzieści trzy, których używam. Więc jeżeli o to chodzi, ja jestem bardzo zadowolony z dźwięku, em, tego, tych słuchawek, jeżeli chodzi o odsłuch. Jestem super zadowolony, zwłaszcza że w grach nie mam absolutnie żadnych opóźnień, w montażu filmu nie mam absolutnie żadnych opóźnień. To jest to, na co czekałem. Natomiast, y, kolejny aspekt dźwiękowy, tym razem jeżeli chodzi o jego zbieranie, mikrofon. No, mikrofon mogę powiedzieć, że jest.
I teraz właśnie słyszycie nagranie z mikrofonu w tych słuchawkach. No, jakie jest, każdy słyszy. Ja już to wcześniej nagrywałem, wcześniej robiłem sobie odsłuchy, więc wiem, jak to mniej więcej się prezentuje. Powiem Wam szczerze tak, no szału nie ma, ale nie jest też tragicznie. Jest to taki mikrofon, który dobrze, że jest, lepiej, że jest, niż jakby go miało nie być. Jest to też taki mikrofon, z którego ja bym osobiście korzystał tylko i wyłącznie, jak grałbym z ziomkami w gry.
Chociaż jakikolwiek zewnętrzny mikrofon będzie dużo, dużo lepszy. I tutaj zalecam cokolwiek kupić. Ja mam akurat Blue Sone, zarąbisty mikrofon, którego recenzja jeszcze przed nami. Tak czy inaczej, no fajnie, że ten mikrofon jest, ale absolutnie jest on
Tak średnio bym powiedział, nie? Jest, bo jest, no ale po T W S-ach nie spodziewałbym się jakiejś super, mega wypasionej jakości e, tego mikrofonu, więc tutaj, że tak powiem, nie czuję się za-, zawiedziony. Tego, czego się spodziewałem, to dostałem. No i tak, tak jak już Wam wspominałem, mamy tutaj dwie technologie łączności. Lightspeeda, e, prawie pomyliłem z Lightformem, bo tak nazywa się ta technologia formowania e, tychże nauszników, Lightform, bardzo fajnie, bardzo, bardzo fajne to jest, nie, to jest, to jest najbardziej wypasiona rzecz tych słuchawek, ale dobra, mamy Lightspeeda i mamy Bluetooth, więc łączymy zarówno z telefonem, możemy też z komputerem po Bluetooth, bo jeżeli mamy laptopa, jak i za pomocą właśnie technologii Lightspeed, czyli mamy dongla do tych słuchawek. No i powiem Wam szczerze tak, jeżeli chodzi o tego dongla, tutaj nie mam dobrych wiadomości, ponieważ to jest ten dongiel. Oto ten. Nie tylko ten, no tak naprawdę to jest główny dongiel na U S B typ A. Dlaczego? W sensie dlaczego Logitech? Mamy przejściówkę na U S B typ C, ale robi nam się z tego taki potwór. Dla mnie, y, faktycznie te słuchawki stały się teraz głównymi pecetowymi, ale w założeniu raczej miały być słuchawkami podróżnymi, słuchawkami mobilnymi, słuchawkami, które będę ze sobą zabierał na jakieś wyjazdy, czy też słuchawkami do, konto, do konsoli Nintendo Switch, do tabletu, do telefonu, jak ktoś ma y, wejście U S B typ C, y, za niedługo każdy będzie miał, więc generalnie bardziej mobilne rozwiązanie niż stacjonarne, chociaż paradoksalnie teraz dziewięćdziesiąt dziewięć procent czasu, jaki z nich korzystałem, to było wykorzystanie stacjonarne. Więc mobilnie taki potwór, który jest większy, no niemalże od tego etui ze słuchawkami, no mija się zupełnie z celem. Dlaczego zwykłego tego dongla nie zrobili na U S B C, a tutaj nie dali przejściówki na U S B A? Bo okej, powiecie, no tak, no ale jak stacjonarnie ktoś używa, no to U S B A jest bardziej praktyczne, bo mało kto ma U S B C. Po pierwsze, każda praktycznie teraz płyta ma U S B typ C. Okej, zazwyczaj jedno, ale jak taki potwór jest z przejściówką typ A, no to on jest gdzieś z tyłu kompa i wtedy nam nie robi różnicy. Ale kiedy już chcemy podpiąć do Nintendo Switcha takiego potworka, no to nam robi różnicę i krótszy o jedną przejściówkę naprawdę byłby dużo, dużo lepszym rozwiązaniem. I to moim zdaniem na potężny minus tych słuchawek, że po prostu biorąc je w podróży trzeba mieć takie coś wystające z laptopa. Absolutnie kiepskie rozwiązanie. Ok, można w ogóle bez tego, czyli połączyć się bez, przez Bluetooth, ale no powiem Wam szczerze, że ta technologia, która robi tu przewagę w tych słuchawkach, to jest właśnie Lightspeed, który korzysta z tego dongla, a nie Bluetooth, bo Bluetooth T W, T W S-ów to my mamy całą masę. Przewagą jest Lightspeed. No i właśnie ten, e, Lightspeed, który komunikuje te słuchawki z e, komputerem, jest po raz kolejny ograniczony, ponieważ dla mnie to jest głównie rozwiązanie pecetowe. Natomiast cała magia tych słuchawek, equalizer, e, konfiguracja, świecenie dzieje się za pomocą Bluetooth przez telefon, przez aplikację w telefonie. I to, że G-Hub, mm, pecetowy nie dostał takiego pełnego wsparcia, tak mocnego jak aplikacja w telefonie dla tych słuchawek, to jest kolejny minus. W G-Hubie możemy sobie podglądnąć mniej więcej poziom naładowania, jakieś podstawowe opcje zmienić, ale jeżeli chcemy coś więcej, no to musimy podłączyć je do telefonu. E, I faktycznie tutaj Logitech być może robi to pod tym kątem, że oni chcą bardzo mocno iść w taki, wiecie, no mainstream, w taki casual, że wychodzicie sobie na miasto i ubieracie swoje G-Fitsy, ale powiem Wam szczerze, to nie wygląda fajnie. Przynajmniej dla mnie. Naprawdę czuję się jak Janusz, który chce Wam sprzedać Passata zza e, zachodniej granicy z, z tak wyglądającą słuchawką. No ale dobra, to jest design, to jest totalnie kwestia gustu, e, bo poza tym no to słuchawki są bardzo, bardzo fajne. No i jest jeszcze jeden taki drobny minus, pewnie dla większości absolutnie niezauważalny. Kosztują tysiąc złotych. Tak, dobrze słyszeliście. Kosztują tysiąc złotych. Dużo, nie? No dużo w opór, ale to i tak już sto pięćdziesiąt złotych mniej niż w dniu premiery. To i tak trochę z produktami Logitecha jest, że wiecie, jest premiera i dosłownie chwilę później ten produkt już jest tańszy. Nawet jak są bardzo tanie i świetnie wycenione produkty, do których te słuchawki nie należą, bo moim zdaniem za tysiąc złotych bez aktywnego cancelingu, bez A N S-u, bez jakby jakichś tam wymiennych gumek, tylko wiecie, możemy je tam ze dwa razy uformować i to by było na tyle, więc przydałyby się tutaj te wymienne gumki. No to jest no słabo, no powiem Wam szczerze, troszeczkę za drogo. Jeżeli ich cena spadnie jeszcze trochę, to wtedy będą całkiem fajnie wyceniane, bo jednak oferują coś, czego praktycznie na rynku nie ma, czyli bezopóźnieniowy, e, no, doświadczenie T W S przed P C-tem. No i są turbo wygodne, absolutnie nie ma wygodniejszych słuchawek T W S na rynku, więc pod tym względem naprawdę majstersztyk ze strony Logitecha. Te Lightform to naprawdę robi robotę, to fajnie wygląda, to też daje takie no, poczucie z jakimś obcowaniem, z jakimś high-techem, takim czymś, wiecie, no kurde, Grzeje się, magia się dzieje. Naprawdę to było bardzo, bardzo przyjemne. Więc same słuchawki udane, chociaż posiadają no, drobne mankamenty projektowe, że tak powiem, czyli wizualnie ta słuchawka moim zdaniem fajnie by było, jakby to było mniejsze. Pewnie wtedy mikrofon byłby trochę gorszy, ale to i tak jest taki mikrofon, z którego zazwyczaj korzystamy jak musimy, a nie do końca jak chcemy. Ten dongiel też mógłby być e, zaprojektowany lepiej, czyli U S B C, a przejściówka z C na A. No i też parowanie tych słuchawek. Jakby teraz już się troszeczkę tego nauczyłem, ale jest to bardzo nieintuicyjne. Taką pierwotną formą połączenia jest dla tych słuchawek Bluetooth, co niestety mi nie do końca pasuje. Ja bym wolał, jeżeli byłby to LightSync. I często mam tak, że jak po prostu siadam, odpalam kompa, wyciągam te słuchawki, to one nie mają jeszcze połączenia z kompem. Muszę wtedy kliknąć w nie trzy razy i one się wtedy z Bluetooth na Lightspeeda prze, jakby przełączają. No i to przełączanie czasami, czasami się przełączą, czasami nie, bo to aż trzy razy trzeba tapnąć, żeby się przełączyły. Wiecie, jedno tapnięcie to co innego, dwa tapnięcia to co innego, trzy tapnięcia to co innego. Fajne jest to, że każdą słuchawkę można zaprojektować inaczej, że jedną sobie zmieniacie utwór w tył, drugą w przód. Bardzo to jest fajne, że obie słuchawki są programowalne, jeżeli chodzi o takie gesty. To też na plus, ale ta komunikacja, to parowanie, no to różnie było. Nawet miałem z tymi słuchawkami taki problem, że jedna słuchawka po prostu chyba się rozładowała i się zgubiła. Jakby zupełnie nie dało się jej połączyć, resetowałem je, resetowałem całe pudełko i po prostu ta słuchawka jakby nie wstawała, martwa, nikt jej nie widzi. Pomysłem tutaj, na który wpadłem, było i było to też rozwiązanie, że rozładowałem wszystko do zera, etui, drugą słuchawkę, która miała akurat połączenie. Wtedy jak to włożyłem do etui i podłączyłem do ładowania, to zaskoczyło, więc akurat fajnie, że udało się to uratować. No same słuchawki mi się mega podobają. No ja je dostałem od Logitecha, więc już teraz macie trochę późno, bo tak pod koniec filmu, że je dostałem od Logitecha, natomiast absolutnie nijak to nie wpływa na moją recenzję. Zresztą widzicie, że dużo słów krytyki w kierunku tych słuchawek idzie. Natomiast fakt faktem jest to, że mega mi się podobają, bardzo mocno z nich korzystam i będę korzystał, bo są fajne, wygodne, nic tutaj na głowie nie, nie uciska. Dobrze też trzymają na baterii, bo spokojnie tak osiem godzin wytrzymują, a dla mnie nawet wytrzymują cały dzień, bo ja mam to etui tak podpięte sobie na biurku. Jak wstaję, to często chodzę w tych słuchawkach, ale często mam też tak, że jak wstaję, to je po prostu odkładam, cyk, od razu do tego etui i one się wtedy trochę podładują.
Jak siadam, znowu je sobie wyciągam z etui i to jest o tyle wygodne, że praktycznie nie mam poczucia, jakoby kiedykolwiek były one rozładowane. Więc te osiem godzin ja przetestowałem, one sobie spokojnie trzymają przy korzystaniu z Lightspeeda bez problemu. Wiadomo, jeszcze macie etui jako, jako zapasowe, które daje dwa razy więcej tego czasu, ładuje te słuchawki do pełna po raz drugi, więc w teorii odcięci od możliwości ładowania macie szesnaście godzin, natomiast ciężko mieć aż szesnaście godzin być poza ładowarką, bo wtedy szybciej padnie Wam telefon niż słuchawki. Dlatego też ja mam cały czas ją praktycznie podpiętą do ładowania, przez to te słuchawki nigdy mi się nie wyładowują. Pod tym względem to też bardzo fajne zastosowanie. I czy polecam? Jeżeli macie dużo kasy i nie lubicie, jak pałąk niszczy Wam fryzurę, a jednocześnie nie jesteście jakimiś super audiofilami, bo to nie jest do słuchania muzyki, to jest do grania słuchawka, no to jak najbardziej mógłbym Wam polecić. Jeżeli chodzi o porównanie z innymi słuchawkami, takimi jak na przykład G siedem trzy trzy, które są o połowę tańsze, no dają ten sam feeling, ten sam czas pracy na baterii, ten, ta sama jakość dźwięku, no tyle, że macie po prostu coś takiego na głowie. Więc no, pod tym względem połowę taniej macie de facto to samo doświadczenie, ten sam punkt wygody, tylko że już troszeczkę inaczej to wygląda. Bardzo udany produkt, ale kilka rzeczy do poprawy. Dajcie znać, co Wy sądzicie o czymś takim i czy chcielibyście na przykład takie słuchawki dla siebie. Czy lubicie słuchawki T W S, że chcielibyście mieć nawet gamingowe bezprzewodowe w swojej kolekcji. Dajcie znać, a ja Wam za dzisiaj dziękuję, bo ten film powiedziałem sobie, że zajmie dziesięć minut, a już widzę, że zajmie co najmniej z szesnaście siedemnaście. Dobra, dzięki wielkie. <laughs> Widzimy się w kolejnych filmach na tym kanale. Fajne, bardzo fajne. Czekałem na nie bardzo mocno. No nie jestem jakoś super podjarany nimi, ale to nie zmienia faktu, że mi się podobają. Ale takiej szerszej publiczności to poleciłbym, jakby kosztowały, nie wiem, pięćset złotych, sześćset. To wtedy bardzo, bardzo fajna cena. Ale wydaje mi się, że prędzej czy później będzie na nie cena. Jeżeli nie sześćset, to na pewno z siedemset będzie. A jeszcze dalej, im dalej w las, tym taniej, bo produkty Logi dość fajne mają promki z czasem. Link do tych słuchawek poniżej, a ja już kończę, bo strasznie długi wyszedł ten film. Dzięki wielkie za dzisiaj. No i do zobaczenia jutro w kolejnym filmie. Miłego dnia, wieczoru, nocy, kiedykolwiek to oglądacie. Do zobaczenia. Cześć.